Uwaga! Grozi zamknięcie rządu federalnego w USA z powodu nieprzedłużenia finansowania. Na tę chwilę finansowanie jest tylko uzgodnione do 30 września, czyli do dzisiaj. Jeśli dzisiaj nie zostanie przegłosowane w Kongresie i w Senacie przedłużenie tego finansowania na kolejny okres, rząd federalny będzie musiał być zamknięty, przez to większość urzędów federalnych będzie zamknięta lub działała w trybie mocno awaryjnym. Są plany takie kombinowane, żeby w przypadku, gdyby się nie udało tego finansowania przedłużyć, zrobić jakieś prowizorium na kilka dni, żeby ten rząd po prostu chociażby o jeden tydzień dłużej jeszcze funkcjonował, po to, aby mieć czas na faktyczne uchwalenie finansowania na dłuższy okres. Spór między republikanami a demokratami dotyczy kwestii ubezpieczeń zdrowotnych. No zobaczymy, jak to pójdzie. W przypadku, gdyby rząd federalny faktycznie miałby być zamknięty, no to trzeba liczyć się z różnymi reperkusjami i pytanie, jak na to zareagują rynki i giełda. Generalnie rynki zajęte są obecnie czymś innym i sądzę, że w wersji optymistycznej mogłyby się w ogóle takim czymś nie przejąć. Z drugiej strony zawsze to może być trigger do na przykład korekty. Tradycyjnie przypatrujemy się mocno i uważamy. Powodzenia, cześć.